Bierzemy sprzęt, będziemy robić maszynę z Sutonatora.
Wydaje mi się, że Ginol byłby fajny, bo oni mają dobre zasięgi, plus no łatwo byłoby jechać go, no bo jest wysoki, brzydki, głupi, śmierdzi, ma okulary, jest łysy, no bo jest, jest bardzo brzydkim y, człowiekiem. Ale wiesz, w Wotorę ze szalonym reporterem na gołe pięści za siedem koła, czemu nie?
Podjąłbyś? Tak. O, ała! Arek, Arek, ty nie wiesz, na co ty się piszesz, synu.
A co ty myślisz? To teraz mu zbanowali Instagrama, nigdy się nie cieszę, jak komuś coś się źle dzieje, ale jak Daniel, Danielowi Majewskiemu, to się cieszę.
Siemanko kochani, witamy na kanale six pack T V. W gościnnych progach UNIQ Fight Team jest z nami Robert Sutonator, The Sutonator chciałem powiedzieć, Pasut.
Sutonator Pasut.
Tak się ciebie tytułuje?
Sprawdź na Sherdogu.
Sprawdzę, no jesteś niepokonany, w tej chwili masz dwa zwycięstwa z rzędu. Yy, dałeś się poznać po tym, że twoi oponenci po przegranej z tobą znikają z internetu. Najpierw Japczan, teraz yy, pan yy, Kudemą Jacek Murański.
Ej! Lewa knockdown, prawa cancel.
Kancelujesz ich po prostu.
<laughs> No i faktycznie tak wyszło, no.
No, zrobiłem, zrobiłem research.
Ja tego nie chciałem.
Nie chciałeś?
<laughs> Ale tak się stało.
Przyznaj się, przyznaj się. To było zamierzone.
Nie no, to co, do Japczana żadnych problemów. A co, no co, no gwiazda, no.
Ale pogodziliście się z panem Jackiem w klatce po, po decyzji.
Wiesz co, bo on tam powiedział, że te, że te wypierdalaj było za mocne w tej piosence, bo ja tak, no miałem takie marzenie, że dziesięć tysięcy ludzi krzyczy wypierdalaj i to marzenie się ziściło.
Mhm.
No ale jak wygrałem i on powiedział, że go to zabolało, to stwierdziłem, że go, że powiem, że no nie przeprosiłem. No ale powiedziałem, że może za dużo, ale z drugiej strony byłem dumny, no bo to było mocne, no.
No tak. Bo ja powiem ci tak, ja byłem plus jeden, którzy skandowali, jak wychodziłeś.
A tak mówisz teraz, bo wygrałem. Ja wiem, jaki ty jesteś, ja cię znam, ja cię przejrzałem.
Nie chcę się... Ja, ja z panem Jackiem służyłem w Legii, ale, ale teraz jakby no... O Legii się nie mówi. O, o Legii albo dobrze, albo wcale, jak to mówią. A powiedz mi, powiedz mi tak, wiem, wiem, nie bądź tego tematu.
Nie chcę się, ten, ten temat jest przerażający po prostu.
Powiedz mi tak, pierwszy raz usłyszałeś o Freak Fightach, co sobie pomyślałeś? Pomyślałeś o tym, że będziesz kiedyś gwiazdą tego formatu?
Nie, słuchaj, to ja byłem gwiazdą i nie pomyślałem, że taka osoba jak ty trafi do Freak Fight.
Dlaczego?
No bo myślałem, że... No myślałem, że dla ciebie to jest jakby troszkę taki wstyd.
Nie, no bo ja teraz mam misję walki z raperami, wyjaśnienia raperów, sprawdzałem, czy oni nie kłamią w tych tekstach.
Jezu. A, ty rap... A co ci zrobili, że ty będziesz bił teraz wszystkich raperów jedną ręką? Bo ty jedną ręką zbiłeś jednego.
Jednego rapera zgadza się, jednego rapera zgadza się.
Boże, no dobra, bo, bo nie gadajmy o tobie tyle, bo, bo gadajmy o mnie, to ja jestem gwiazdą, ja jestem gwiazdą.
Za... Okej. Okay. No właśnie, to nie jest wywiad ze mną. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Twój przyjaciel albo...
Ja mam, ja mam, ja mam dwa zero.
Przepraszam, twój przyjaciel, albo jak powiedziałeś, kolega, Czarek, dołączył do szeregów e, największej europejskiej organizacji freak fightowej. Mam do ciebie takie pytanie.
No.
Ile musieliby ci zapłacić, bo na pewno jest taka kwota, żebyś z nim zawalczył i żebyście się nie umówili, że się podłoży, tak? I pójdzie dla ciebie na trzy zero, tylko że zawalczy z tą, zawalczy ze sobą na śmierć i życie.
Jak... On mnie tak denerwuje, że mniej niż normalnie nawet.
Tak? <laughs>
<laughs> Tak. Za pół darmo bym to zrobił.
A masz na pewno wielozerową kwotę.
Nie no, ja, znaczy...
E, no Czarek, no nie mogę mówić, ale no nie, nie zarabia więcej ode mnie w fejmie, z czego się bardzo cieszę.
Nie ma się co dziwić.
Ja chciałem nawet mniej troszkę, żeby on miał mniej niż ja. To jest bardzo skomplikowane, ale mnie bardziej ta satysfakcja, że jemu jest źle niż mi jest dobrze, jest ważniejsza. To jest złożone.
I po prostu jakby no... Musi być zawsze numerem dwa. W Abstrahuję był numerem dwa. W Freak Fightach jest...
No nawet jak był masny, to nawet trzy, nie?
A, no tak, tak.
No, no. Ja mam nadzieję tylko, że nie będzie mi kradł pomysłów na konferencji i wymyśli coś, coś po swojemu, nie? Bo wtedy mu zajebie za darmo.
A ty pisałeś, pisałeś mu teksty? Pisałeś mu teksty na...
<laughs> Znaczy, wiesz co, on mi pisał, ale ja już nie pamiętam. Jak mi ktoś pomaga, to ja szybko zapominam. Jak ja komuś pomagam, to jak słonie, mam pamięć.
To, to jest dobra cecha. To jest dobra cecha. <laughs> Potwala, pozwala przetrwać w betonowej dżungli.
No prawda, są tacy ludzie, no.
Po swojej ostatniej walce rzucił wyzwanie Arkowi Tańculi. Ale zrobiłeś to w bardzo y, polityczny sposób.
Tak.
Powiedziałeś: Arek, wyzywam cię, ale jeszcze nie teraz.
No jaki? Że, że miękki?
Daj mi, daj mi potrenować, daj mi potrenować.
Nie powiedziałem tak. Nie, nie powiedziałem tak. Powiedziałem, słuchaj, słuchaj, kurde.
Tutaj, tutaj wrzucimy wstawkę z tego.
Powiedziałem, słuchaj, śmieciu. Nie no, chciałem go tak, że face to face, ale on miał, ja nie wiedziałem, że on tego dnia będzie miał face to face'a. Ja myślałem, że go wpuszczą włodarze, a oni w dupie mieli moje wyzwanie, bo oni chcą wiewióra, walkę z wiewiórem pompować.
No tak.
Więc w ogóle spadłem gdzieś tam, wiesz, na trzecie miejsce w kolejce, bo jeszcze ty tam do niego, ten Arek to będzie miał ciężki rok, ci powiem.
Ja ci, ja ci ustąpię.
<laughs>
Ja ci ustąpię, ponieważ po walce ze mną może już nic z niego nie zostać.
No właśnie, no, no właśnie, jakoś tak musimy to zamienić, że po mnie, jak ze mną przegra, jak mi się uda z nim wygrać, to wtedy stop. Nie, to nie ma sensu w ogóle.
To może, to może, to może po prostu w międzyczasie jeszcze z szalonym reporterem, bo on bardzo mocno cię atakuje, że tak powiem, próbuje cię dojeżdżać i kąsać cię na każdym kroku.
<laughs> Nie, no ale...
Yy, przepraszam, że ci jeszcze wejdę w słówko, ale wywiązała się spora afera z wykupionymi lajkami.
Nie no, mów, ja tutaj nie jestem od tego, żeby mówić, tylko żeby słuchać. Tak.
I ja twierdzę coś takiego. Jeżeli coś nie jest zabronione, to jest dozwolone, prawda? Czy ty jesteś tego samego nastawienia? Masz taki sam mindset?
Ech. Nie do końca, bo jeszcze trzeba być w zgodzie ze sobą. Ja...
Chcę, żebyś się tutaj delikatnie przyznał, że wykupiłeś sobie te lajki z Indonezji.
I... Nigdy!
<laughs>
<laughs> Nie no, to ten, ten głupi śmieć jest po prostu taki głupi, że jest taki temp, jest takim tępym idiotą, zachowuje się, jakby w internecie było, wiesz, trzech dni, nie? To taka, jak taka, no jak taka babcia, co kliknęła pierwszy raz jakąś reklamę, no to to takim, jakim trzeba być kretynem, żeby pomyśleć, że ja sobie kupiłem lajki, jak każdy może kupić te lajki. To jest błąd tych social mediów, każdy może kupić lajki. Ja ci dzisiaj może, mogę zbombardować profil i ci go wykasować, bym ci...
Mógłbyś? Bo ja, bo ja, bo ja mam tylko sto osiemdziesiąt siedem tysięcy i, i stoi mi, stoi mi w miejscu.
No ale nie chciał, ale ty byś tego nie chciał.
<laughs> Nie chciałbym tego?
O Boże.
Nie chciałbym tego?
Smutne. Nie, no nie chciałbyś, nie chciałbyś tego, nie chciałbyś tego, ponieważ e, analiza, analiza jest tego.
<laughs> Jak, jak jest, właśnie, jakie są minusy skupowania lajków?
Minusy są takie, że y, platforma widzi, że są kupione lajki i może ci zbanować profil, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo głupie.
A ja zaproponowałem test wykrywaczem kłamstw, bo siedząc długo stwierdziłem, że nie jestem w stanie udowodnić swojej niewinności, więc po pierwsze przerzuciłem ciężar na tych dwóch kutasów, kurwa, i powiedziałem, no cipy tak naprawdę, przepraszam, to jeszcze raz.
Mówimy, przypomnijmy widzom, mówimy o szalonym reporterze i Jarku Tańculi.
Na, na, z, z tych, na, te, na te dwie puśki, e, mówiąc, mówiąc ładnie, i po prostu powiedziałem, to mi udowodnijcie winę, zamiast ja, ja nie muszę udowadniać niewinności. I stwierdziłem, że nie ma innej opcji, stary, jak wykrywacz kłamstw.
Myślę, że...
I powiedziałem mu, dawaj na wykrywacz kłamstw. To udawał, że tego nie słyszy. Jakby, jeżeli ktoś cię zaczepia, jest spoko. Ktoś cię nie lubi, ktoś cię jedzie, ale jeżeli ktoś, stary, po twojej kontrargumentacji zamyka się, znika, udaje, że nie było tematu, to jest najgorszy typ człowieka. I tutaj akurat, no akurat to, że Arek, ty z nim robisz, no to jesteś, jesteś osłem po prostu. I to już mówiłem u siebie w materiale. No ale, ale czaisz, o co chodzi, no. No chociażby powiedział, dobra, już pomyliłem się, albo cokolwiek, bo pierdol się pasut.
Bo Arek pracuje dla pana szalonego reportera, to już chyba jest potwierdzone info, tak?
Ale tam jest ty, piramida, czekaj, to prezes pracuje, on musi, to on musi jakiś być, kto jest, kto jest nad prezesem, jakiś...
Ale myślę, że prokurator Szeliga może być nad nimi i nadzorować całe to przedsięwzięcie, ale wracając właśnie do tego, bo tak, jakby, tak jak powiedziałeś, oni chcieli, żebyś ty udowodnił swoją niewinność, tak jak wspomniałeś.
Ra... No.
Prokurator Szeliga na pewno narzuciłby to, że trzeba domniemać czyjąś winę, a nie ty powinieneś ubiegać o to, żeby udowodnić swoją niewinność.
Jak każdy oskarżyciel, no.
No i oni tak właśnie trochę od dupy strony do ciebie podeszli, tak?
Ale ja, ja nie wiedziałem, że tam Piotrek jest w tym wszystkim. Piotrka się trochę boję, powiem szczerze. Troszeczkę. To, to, no nie, myślę, że Piotrek nie ma taki krótki ląd, że po prostu podchodzi, bije.
Dlaczego?
Chociaż ostatnio zauważyłem, że sporo ludzi go obraża i nic się z tym nie dzieje. Na przykład siedział na studiach, na studiu, w studiu Rundek z Muranem i Muran coś tam, że tam coś tam pani prokurator, no i tam jakichś rękoczynów nie było chyba, nie?
Tak, tak. On podobno był za kulisami tego, tak? Za kulisami tego nagrania.
Tak, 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 tak. Więc zastanawiam się, czy Piotrek po prostu nauczył się kontrolować emocje, no.
Może jakiś kurs panowania nad emocjami, agresją.
No ja myślę medytacja, coaching, takie rzeczy, nie?
A ja myślę, że po prostu jesteś za duży, żeby do ciebie krzyczał jak do sześćdziesięciokilowego Frania, czy, czy
Nie, Franio to trzydzieści czterdzieści kilo, jak to Denis.
w mokrych, w mokrych lumpach. Czyli tak, kto następny dla ciebie? Arek Tańcula.
E, tak, tak, znaczy nie wiem.
Ale dajesz, dajesz mu jeszcze rozgrzewkową walkę z Wiewiórem.
Tak, ja, ja niech on tam się poduczy, podciągnie i ja sobie może z Ginoldem polecę, bo Ginold, z Ginoldem gadaliśmy, podszedł do mnie, wziął kolanem i prawie kopnął w głowę na zapleczu.
O.
Ja mówię, człowieku, ja się biję z, z Jackiem Murańskim, najlepszym zawodnikiem w tej federacji, ty chcesz mnie skontuzjować przed, jesteś nienormalny i tak mam małe szanse na wygraną.
O.
Ehm, I po prostu wydaje mi się, że Ginold byłby fajny, bo oni mają dobre zasięgi, plus no łatwo byłoby jechać go, no bo jest wysoki, brzydki, głupi, śmierdzi, ma okulary, jest łysy, no bo jest, jest bardzo brzydkim y, człowiekiem, tak?
Sam daje ci amunicję, że tak powiem, wpycha ci amunicję do, do magazynka.
No wpycha mi do, <laughs> do boju, no wpycha mi ja jemu, ale w oktagonie to ja będę na górze.
<laughs> A powiedz mi tak, czy ty mógłbyś zawalczyć z kimś niezasięgowym? Oczywiście nie mam na myśli siebie, tak? My się kolegujemy, teraz poznaliśmy się, skumplowaliśmy się.
No, czy ja wiem, to ty się, ty się ze mną kolegujesz.
Czy za- chciałbyś zawalczyć z kimś, kto nie jest zasięgowy? <laughs> Bo ja się skoleguję tylko z zasięgowymi <laughs> twórcami.
<laughs> Tak myślałem właśnie.
Ale powiedz mi tak, wracając jeszcze do wykupowania lajków. Kiedy wchodzisz na czyjś profil na Instagramie i widzisz, że lubią to i inni, czy to jest duży już dowód, że może mieć wykupione lajki?
No. Nie, no tam to...
Czy po prostu bo nie chcę, żeby ilość lajków wpływała na jego samopoczucie, tak? I bo wiemy o to, że wielu influencerów i osób, twórców ilość wyświetleń wpływa na ich samopoczucie, tak?
Znaczy, to akurat jest miara sukcesu. E, jeżeli wchodzisz na... Najlepiej to spytać reportera, bo oni się znają, a tak serio to po prostu te profile widać, że nie mają followersów ani nikt tam tak, tak. Więc widać, że to są fałszywe profile. Jak się kupi tanio, to te profile są tanie. A jak się kupi drogo, to te profile są bardziej prawdziwe. I taką farmę lajków zresztą poleca za pieniądze Arkadiusz Tańcula.
Tak?
Wyobrażasz sobie, można wygrać, uwaga, prostownicę.
Nie, nie, nie.
Mhm. Jak jesteś, słuchaj, to chodzi o to. Jak jesteś firmą, przychodzisz do nich i oni pompują twój profil ludźmi, którzy chcą wygrać żelazko, prostownicę i takie rzeczy. I Jarek Tańcula
Czyli sprzedał się za prostownicę.
ma to jako przypięty post i jednocześnie pruje się do mnie, że ja kupiłem lajki, po czym jak ja wrzucam ten film, a nie. Po, no tak, ale ten, ten post zniknął, tak czy siak. To są, to są naprawdę fajni ludzie, tam jest mocna ekipa.
<laughs> Naprawdę, ewidentnie, ewidentnie są mocni, bo cały czas cię atakują, tak? A ty wiadomo, walczysz z najbardziej zasięgowymi twórcami, z najmocniejszymi twórcami w polskim internecie.
Tak, no. Głównie ze sobą walczę też. Ze swoimi słabościami, z depresją, bo no teraz jest epidemia depresji wśród influencerów spowodowana tymi właśnie, tymi pieniędzmi, tymi zasięgami i tak dalej, nie?
Czyli co, jak nie było pieniędzy, byłeś szczęśliwszy?
Tak, to jest jak, a, ale, ale mnie denerwuje, ale nienawidzę.
Jak to rapował twój ulubiony, jak rapował, jak rapował twój ulubiony raper Sentino? Kiedy miałem nic, to byłem szczęśliwszy.
O, no, bo jak nie miał nic, to nie był nawąchany non stop i po kasynach nie chodził, bo go nie wpuszczali, bo nie miał nic, no.
Aha.
No, no ale to wiesz, to, to jest takie pierdolenie, no co znaczy jak miałem nic, to, to nieprawda, no. Co to jest w ogóle za uczenie ludzi, że lepiej mieć nic, to będziesz szczęśliwy, a bogaci ludzie to są na pewno nieszczęśliwi, mówię ci. Mówię ci, nieszczęśliwi są.
My, myśl zasady, że lepiej płakać w Rolls Royce niż na rowerze.
No dokładnie.
No chyba, że jedziesz dla po prostu osiągnięcia poprawy kondycji, tak? Przed walką.
Dla cardio robisz, tak?
Dla kard, dokładnie, cardio.
No dokładnie. Tak i potem osiemnaście minut jak Marcin Dubiel, no to...
Takim fa fachowe, fachowe terminologią się posługujesz, fachową.
No bo ja jestem, no ja ci mówiłem, że ja jestem sportowcem.
A masz dobre relacje z Marcinem Dubielem, czy jest to potencjalny cel na twojej tablicy marzeń?
Mar... Marcin Dubiel jest cię... Znaczy przede wszystkim to jest mój kolega z klubu. E, po drugie, ja się biję tylko ze słabszymi.
A Marcin na razie wygrywa, więc jakbym miał, miał kontuzję i tak dalej, albo jakbym był cięższy czterdzieści pięć kilo, to wtedy mógłbym. Ja tak kombinuję, tak się nauczyłem od kilku zawodników federacji, żeby tak kombinować.
No tak, ale nawet jak ktoś nie jest fizycznie słabszy od ciebie, tak jak na przykład Japczan, to zawsze znajdziesz jakiś słaby punkt, żeby zaatakować, tak jak
No tak, rodzina, bliscy, żona.
ucho, ucho, kalafior na uchu.
Znaczy akurat ucho to on u mnie upatrzył jako słaby punkt, tak, no.
A to on u ciebie, a to przepraszam, to bym...
Najpierw mnie próbował złapać za fajkę, zobaczył, że jest suspensor, ale stwierdził, że jest druga rzecz wystająca, to jest ucho, nie?
Jest... Tak?
I za, tam mu się udało, bo zaczęło krwawić, nie? Pomyśleć sobie, jak mnie za fajkę złapał, też mógłby mnie wyrwać i byłaby... Ale to już nie chcemy gadać, to nie w Uniku.
Do... Nie, nie chcemy, żeby zaczęła krwawić, na pewno.
<laughs> Dobra, o.
Wiemy teraz, że szalony reporter opuścił już szeregi naszej federacji, czyli jakby wasz pojedynek na tą chwilę nie jest zbyt możliwy. Czy byłbyś w stanie zrobić crossa z jakąś inną federacją, czy jesteś bardzo szczęśliwym żołnierzem Fame M M A?
Jestem bardzo szczęśliwy, ale wiesz, w Wotorę ze szalonym reporterem na gołe pięści za siedem koła. Czemu nie?
Podjąłbyś? Podjąłbyś rękawice, podjąłbyś, znaczy, no nie rękawice, bo to się bije bez rękawic.
<laughs> Nie, charytatywnie, poza fejmem tak. Zarobkowo nie, no bo ja jestem wierną, wierną suką, jak to powiedział Daniel Majewski, jestem pupilkiem federacji i się dobrze w tej roli odnajduję, tak?
No właśnie, Daniel Majewski.
<laughs>
Płynnie przejdźmy na ten temat. Jak wyglądają wasze stosunki na tę chwilę?
No, ech, znaczy ja się pogodziłem z tym, że on jest takim zjebem, że się nie da z nim nic umówić.
Pogodziliście się?
Więc jeżeli chodzi o pogodzenie się, to tyle, no. Nie no, chłop, chłop jest w swoim świecie. On dał taką sentencję na koniec tego całego filmu, dlaczego mnie wy, wy, wyruchał, oszukał, że trzeba, nawet jak się z kimś na coś umówiłeś, to trzeba być szczęśliwym i trzeba iść za głosem serca.
Nie do końca trzeba y, ob- wykonywać obietnice.
No, nawet wiesz, podpis na, na umowie, słowna deklaracja, jedna druga, przekładanie, blokowanie mnie, dla niego to wszystko było nic, no bo on chce być szczęśliwy. Zresztą teraz mu zbanowali Instagrama, nigdy się nie cieszę, jak komuś coś się źle dzieje, ale jak Daniel, Danielowi Majewskiemu, to się cieszę.
Y, tak jak obiecałem, w zamian za ten wywiad pomogę ci w przygotowaniach do walki z Arkadiuszem Tańculą.
No. Dziękuję. Tylko nie pomóż mi tak, żebym potem miał ręce połamane albo coś.
Powiedziałeś się, po, po, poprosiłeś mnie, powiedziałeś, że jedyny kryptonit na Tańcule to zombiak, więc ty wykonałeś swoją część obietnicy, także teraz ja muszę wykonać swoją.
Już mnie, już mnie wszystko boli, no dobrze. No, mniej, mniej entuzjastycznie do tej części podchodzę.
Przejdźmy, przejdźmy do, przejdźmy do części treningowej.
<laughs> Biedny Michał Rogoziński, teraz bezrobotny siedzi pod mostem. Nie jest ci głupio?
Nie, tak, jest. <laughs>
<laughs> Ale jak kamery były włączone, to mówię, że ci wszystko jedno. <laughs>
Że nawet bym go nie osikał, jakby się palił. <laughs>
No i pewnie teraz tak się dzieje, no. Biedny się podpalił ze smutku. Pozdrawiamy Michała. Byłeś legendą tego kanału.
Ah.
Podkreślamy, były, byłeś.
Według mnie Guli jest legendą tego kanału, bo prowadzący się zmieniają.
<laughs> Aj, to prawda. Ci ludzie zza kamery.
Ale trzon...
Będzie tarczowanko?
Bierzemy sprzęt, będziemy robić maszynę z Sutonatora.
Ja przyszedłem ci bardziej coachować, to jak wiesz, trener reprezentacji Polski, trener reprezentacji Polski rozrysuje ci wszystko.
Bez rozgrzewki.
Ale według mnie najsłabszą stroną twojego przeciwnika, czy Jarka, jest jego psychika.
Nie tam, Arek. Arek to jest geniusz. Jest geniusz. Bo Arek potrafi coś robić i tego nie robić jednocześnie. Ty tego nie umiesz. Ja tego, tego się nie da nauczyć.
Według mnie ja wiesz, cokolwiek robię, to mi to zajebiście wychodzi.
Ach! No to Arkowi też, ale Arkowi trochę lepiej.
Na przykład, jak zrobisz tą kombinację, to tańcule ustrzelisz. Lewy, prawy.
Już?
Dobrze.
<laughs>
Super. Podwójny lewy, prawy hak. O, ała!
A co ty myślisz?
Arek, Arek, ty nie wiesz, na co ty się piszesz, synu. Dołóż do lewego sierpa już. Super. Godzina tarcz, napalał non stop. Ręka aż mnie boli. Nie wiedziałem, że ci freak fighterzy są w takich dyspozycjach.
A ja nic, nawet się nie spociłem.
Teraz przejdziemy do jiu-jitsu.
I'm sorry, U F C.
Co? Ej, kiedy to walczymy? Walczymy zaraz czy... Co to, co to było?
Drugi bomba, drugi bomba. Już po wszystkim.
Co to? Jak tak zrobisz Arkowi, na pewno wygrasz. Jestem spokojny o ciebie i o twoją walkę, jesteś w świetnej dyspozycji. To był tylko mały wycinek naszego treningu.
Patrzcie, kto się bardziej zmęczył.
Całości nie możemy wam pokazać. Ja byłem uduszony do nieprzytomności.
Dwa razy.
Nie wiem, co się stało.
A klepał tak, że człowiek...
Ale, ale...
Echo poszło i mikrofon się zepsuł. Tak głośno.
Bez lit- ale byłeś bez litości, bo ty po prostu trenujesz tak jak w walce, dopóki sędzia nie przerwie, prawda? Poczułem, że tam już odjechałem, a ty nadal mnie dusiłeś.
To jest ke...
Moje, moje martwe ciało praktycznie ściskałem już tam.
Dziękuję bardzo za trening.
Dzięki.
To był Robert Pasut, The Sutonator dwa tysiące i Polish Zombie dla kanału six pack T V.
Coś ty zrobił.